Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie Doradca T V.
Koniec, koniec wreszcie tego dwa tysiące dwudziestego, powiedziało pewnie wielu słuchaczy, którzy myślą, że w jakiś magiczny sposób jak się zmieni kartka z kalendarza, to się wszystko zmieni. Tak to nie działa, ale ja przyznaję, że koniec roku ten kalendarzowy to jest mój czas na podsumowanie, czyli coś, co powinno być jakimś zamknięciem roku, ale tak naprawdę powinno być bardzo istotnym czynnikiem do otwarcia kolejnego. U mnie to nie jest początek stycznia, to nie są święta Bożego Narodzenia, to jest właśnie tych kilka dni między Bożym Narodzeniem a Sylwestrem. Świat jest wtedy na takich wolnych obrotach, nie dzieje się za dużo, w skrzynce mailowej jest spokój, nie bombardują nas tak media, dopiero co skończył się Kevin sam w domu na Polsacie. Ja wtedy siadam do notatnika, do komputera, robię dobrą kawę i sam sobie zadaję bardzo ważne pytanie. Tomek, czy to był dobry rok? W tym odcinku pokażę Wam, na co ja zwracam uwagę w takim podsumowaniu, jak dobrać sobie pytania do tego podsumowania, żeby procedura takiego końca roku miała w ogóle wartość, no i co z tym w ogóle zrobić, żeby wyciągnąć wnioski na przyszły rok, bo chyba o to w tym wszystkim chodzi. Dzisiaj trochę luźniej, może trochę inspiracyjnie, ale i tak oczywiście w dużej mierze o pieniądzach.
Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek.
Znacie serial Ally McBeal? Główna bohaterka, prawniczka, grana przez Calistę Flockhart, miała taką teorię w jednym z odcinków, chyba nawet pierwszego sezonu, że nie na wprawdzie na koniec roku, tylko akurat w dniu urodzin, ale trzeba popatrzeć wtedy na cały ubiegły rok, na wszystko, co nam się przytrafiło w tym roku, podsumować go sobie i jeśli uroni się łzę, to znaczy, że to był ważny rok. Nie do końca jest takie istotne, czy to będzie łza smutku czy szczęścia, ale jeśli jest łza, to znaczy, że to był rok ważny. A jak nie było, to już sami sobie musimy odpowiedzieć na pytanie, czy ten rok jest nam obojętny, czy nie wydarzyło się za wiele. No, to, to jest to, co często powtarzam ym, jako cytat Tony'ego Robbinsa, ale coś, co bardzo się przydaje nie tylko w kwestii rozwoju osobistego, ale też bardzo często pieniędzy, tego, co ja mówię na, na swoim blogu finansowym, czyli jakość zadawanych pytań. Kiedy siadamy do takiego podsumowania, jakość odpowiedzi, jakie zostaną udzielone, będzie tak naprawdę zależeć od jakości pytań, które sobie zadamy. I to jest ważne na koniec roku. I coś jest w tym odcinku Ally McBeal, który został mi w głowie po tylu, tylu latach, bo widziałem ten serial pierwszy raz jako nastolatek i do dzisiaj chętnie od czasu do czasu sobie powtarzam ten serial, bo w takich podsumowaniach na koniec roku nie chodzi tylko o Excela, który gdzieś tam nam mówi, ile zarobiliśmy, ile wydaliśmy, jakie są plany, no i formułki świecą się na zielono czy czerwono. Jakby nie o to chodzi w życiu, żeby formułka się podświetliła na odpowiedni kolor, liczby nie oddają nam wszystkiego. Czasem nasze decyzje zaprocentują dopiero za rok, dwa, trzy, albo odwrotnie. Poczujemy negatywne konsekwencje decyzji z dwa tysiące dwudziestego roku, nawet jeśli ten Excel świeci się na dobry kolor. Ale po kolei. Zobaczcie, jak ja to robię. Najpierw siadam sobie do firmowych finansów. No u mnie to jest o tyle uproszczona procedura, że firma to ja, ja to firma. Witamy w świecie jednoosobowej działalności gospodarczej, szczególnie kiedy jest się jeszcze blogerem i wydawcą jednocześnie. Więc gdzieś ta procedura jest uproszczona, chociaż dla pracowników zamieniamy to tak naprawdę na ja i moja kariera zawodowa, moja praca. Na upartego u studenta siadamy i mówimy ja i mój rozwój, jeśli jeszcze tej pracy nie ma, więc każdy jest w stanie dopasować to do siebie. W każdym razie są to te kwestie firmowe, zawodowe na start. Siadam i patrzę, jak wyglądały finanse. Przychody, koszty, zyski, no i oczywiście skąd się one tak naprawdę wzięły, jaka jest dywersyfikacja w danym biznesie, czy to u mnie prawidłowo zadziałało. Dla mnie akurat dywersyfikacja w biznesie jest bardzo ważna, chociaż może się wydaje, że haha, bloger, co tu dywersyfikować, ale tak naprawdę ja mam kilka źródeł przychodu i dzięki temu ten koronawirus, ta pandemia, która zabrała mi już wiosną dwie ścieżki zarabiania, dzięki temu, że pracuję dosyć elastycznie, byłem w stanie w kolejnych kilku miesiącach zbudować sobie dwie odnogi biznesu na miejsce tamtych, które mi wypadły i ten biznes mimo wszystko nie tylko przetrwał, ale zaliczył bardzo, bardzo udany rok, więc ja sobie patrzę na to, czy zrealizowałem plany z ubiegłego roku, czy zaskoczyłem się czymś na plus, czymś na minus i tak dalej. Tak dla formalności, żebym sam siebie rozliczył jako szef, tylko tyle, że w jednoosobowej działalności gospodarczej no jesteśmy zarówno szefem, jak i, jak i pracownikiem, więc taką rozmowę roczną musimy przeprowadzić z samym sobą. Dla mnie z kolei w takim podsumowaniu firmowym najważniejsze jest to, czy to, co zrobiłem w dwa tysiące dwudziestym roku, przyniesie mi korzyści w kolejnych latach. Wiecie, czy był jakiś krok milowy w tym roku. Dla mnie to jest o tyle ważne, bo zdarzały się już takie lata, że padałem ze zmęczenia, pieniądze zarobione w danym roku były całkiem przyzwoite, żeby nie powiedzieć bardzo dobre, ale rok w zasadzie był trochę bez sensu, no bo kręciłem się jak ten chomik w klatce, tylko tyle, że miałem ładną klatkę. I to jest problem, bo z mojego punktu widzenia kluczowe są działania mające na celu wyjście chomika z klatki, a nie kupno czy odpicowanie klatki, w której w kółko biegniemy. Przykładowo, ja w tym roku zrobiłem pierwszy raz w życiu własny produkt w postaci konferencji wideo. Były dwie edycje blogerów na giełdzie, później był duży projekt Game Dev Investor i nie chodzi o to, ile zarobiłem, jak to wygląda w Excelu, ale chodzi o to, że przekonałem się, że z jednej strony Mogę to zrobić, jestem w stanie robić takie produkty. Z drugiej strony jest grupa ludzi, która chętnie bierze udział w takich spotkaniach i przez dziesięć godzin słucha wykładowców online, a to jak to skompilowałem i jeszcze dostosowałem do ceny, jakby ma, ma to faktycznie ręce i nogi, jest to biznesowy, sensowny produkt dla jakiejś określonej grupy docelowej. I powiem więcej, ważne jest to, że po tych już doświadczeniach z dwa tysiące dwudziestego roku ja mogę sobie powiedzieć szczerze do lustra, że tak, umiem to zrobić, mogę to usprawniać w kolejnych latach i z punktu widzenia biznesowego jest to jakiś krok milowy w mojej działalności. No, ten podcast, którego teraz słuchasz, jest ważnym krokiem. Od trzech lat myślałem o podcaście. Nazwa była wymyślona spokojnie ponad rok temu, więc naprawdę długo nie mogłem się przekonać do tej formy i dzisiaj tak naprawdę kilkanaście odcinków wydanych w dwa tysiące dwudziestym roku, a ja się bardzo cieszę, że tego podcastu słuchasz. Jest taka paskudna statystyka w podcastingu, że po siedmiu odcinkach autor zawiesza słuchawki, mikrofon i stwierdza, że to się chyba jednak nie uda, bo ta słuchalność nie jest rewelacyjna, to wcale nie jest takie proste robić regularnie. No a tutaj bariera dziesięciu odcinków przekroczona i tak naprawdę już siedzę nad planami kolejnych w przyszłym roku, a tych ma być ponad pięćdziesiąt, czyli jeden odcinek w tygodniu. I to jest krok milowy, to jest naprawdę krok milowy, że mogę teraz być na głośnikach, w słuchawkach u ciebie, u setek słuchaczy, a są i takie tygodnie, że u tysięcy słuchaczy, więc to jest naprawdę ważna rzecz z mojego punktu widzenia. I jak już mam finanse firmowe odhaczone, kawę trochę dopitą, to idę dalej do finansów osobistych, bo ja i moja firma to no jedno, ale nie może być tak, że ja i mój budżet firmowy i ja i mój budżet osobisty to to samo. To jest bardzo niebezpieczne i o tym sobie zrobimy kiedyś całkowicie oddzielny odcinek. Jeśli nie oddzielamy, mając jednoosobową działalność gospodarczą, swojego życia prywatnego od firmowego, to tu się pojawia bardzo dużo ryzyk, które tak naprawdę na siebie bierzemy, chociaż wydaje nam się, że absolutnie nie ma w tym problemu. Okej, siadam do finansów osobistych i tak sobie patrzę, czy jestem zadowolony z wydatków i z tego, jak wyglądał mój domowy budżet. Ja korzystam z domowego budżetu uproszczonego, czyli nie mam gigantycznego Excela, że dzisiaj sobie kupiłem jedną litrową kolę za trzy osiemdziesiąt pięć. Ja mam budżet uproszczony, czyli ile mniej więcej wydaję na jedzenie, ile mniej więcej wydaję na daną kategorię. No, często to są oczywiście konkretne liczby, więc ja tak mówię mniej więcej, ale jestem w stanie sobie to, to dzielić w takich szerokich kategoriach. I wydaje mi się, że to jest taka prosta opcja dla tych, którzy już dobrze zarabiają, chcą panować nad tymi finansami, ale nie potrzebują tak dużo czasu spędzać nad skrupulatnie każdą złotówką. Ja należę do tej grupy, która potrzebuje mieć budżet domowy uproszczony.
Siadam też do tego, jakie będą wyzwania w budżecie na przyszły rok. I tak oto w dwa tysiące dwudziestym roku największa zmiana w budżecie to jest zmiana mieszkania na nieco większe i nieco droższe, ale dające z kolei rewelacyjne warunki i dzięki budżetowi widzę, że też dające sensowne oszczędności, chociaż może być to abstrakcyjne, ale to jest po prostu większe odliczenie na prowadzenie działalności gospodarczej w domu. Zwiększyła się przestrzeń nagrywania, ale de facto zwiększyły się oszczędności właśnie ze względu na odliczenie na działalność gospodarczą. Odpadło też dużo wydatków ze względu na nieustanny lockdown, czy tam lockdown na zmianę, ale tak naprawdę w niektórych branżach prawie całoroczny. Nie ma kin, nie ma imprez, nie ma restauracji. Wydaje mi się, że z tego akurat punktu widzenia wydatki w skali roku są całkiem spore, jeśli prowadzi się taki tryb życia jak ja, czyli mieszkając w centrum Warszawy, no i po prostu jednak często takie miejsca odwiedzając. W skali roku to wszystko ma sens. Ja w ogóle liczę dużo w skali roku i tu też mogę zapowiedzieć, że będzie odcinek o skali roku. Mój super lifehack, który sprawdza się od wielu, wielu lat, czyli to, żeby zmienić trochę podejście do liczenia pieniędzy. Naprawdę to jest metoda otwierająca oczy. Generalnie oszczędności w tym roku było całkiem sporo. No i co dla mnie jest osobiście bardzo ważne, charytatywne cele też były w tym roku zrealizowane naprawdę ponad miarę. Za moment padnie gdzieś tutaj ogłoszenie w social media, że kolejna wpłata na pajacyka ze sprzedaży książek, znowu prawie dziesięć tysięcy złotych. Bardzo ważne dla mnie. No i wielka szlachetna paczka dla wielodzietnej rodziny zrobiona przed świętami. No, dla mnie to jest bardzo istotne, takie małe wpłaty, takie małe akcje, czy jakieś wspieranie schronisk dla zwierząt, no przeróżne takie małe rzeczy, które czasami możemy zrobić, albo nawet jakaś anonimowa pomoc, kiedy wiem, że przyjaciele, znajomi robią jakieś zbiórki, bo na przykład je, coś się złego dzieje w ich życiu, czy, czy członek rodziny wymaga jakiejś hospitalizacji, leczenia. Dla mnie to jest bardzo ważne, że w latach, w których ja dobrze zarabiam, w latach, w których moja firma dobrze prosperuje, ja chcę się tym zyskiem też dzielić ze światem i po prostu więcej pomagać. Więc to jest bardzo ważne także w podsumowaniu, ile ja dobra zrobiłem przez to, że mój biznes dobrze zadziałał. No i najważniejszy punkt w moim podsumowaniu finansowym i też zachęcam, żeby skupiać się na tym, jakie mamy cele na przyszły rok finansowe. No bo o to w budżecie finansowym chodzi, żeby zaplanować następne wydatki, miesiące, kwartały i tak dalej, a nie tylko archiwizować to, co ja zrobiłem w ubiegłym roku czy w ubiegłych miesiącach. Chodzi o to, żeby to wszystko dostosowywać i ten plan faktycznie był zrealizowany. U mnie najważniejszy punkt to jest po prostu wesele w przyszłym roku, więc potrzeba dużych oszczędności, bo wydatek jest relatywnie duży, nawet jeśli częściowo albo w całości gdzieś tam się zwróci.
Budżet domowy jest tutaj też o tyle ważny, że od naszego zarządzania finansami zależy, ile pieniędzy w skali roku trafi na rachunki maklerskie albo w ogóle będzie przeznaczone do inwestowania. Bardzo mocno dbam o to, aby z biegiem lat, kiedy rosną moje zarobki, rosną moje oszczędności i rośnie moje doświadczenie, to rosły też proporcjonalnie środki przesuwane na inwestycje. Inwestując chociażby w spółki dywidendowe, to jest tak naprawdę najważniejszy składnik finansowej kuli śnieżnej, którą toczymy przez lata, no bo oprócz wypłacanych dywidend ja muszę docelowo zwiększać pozycję na moich akcjach, żeby ten procent składany wykonał swoją pracę. To jest wielki błąd, który popełniłem kiedyś przy portfelu dziesięć ka, czyli to, że ludziom zostało w głowie, że wkładam jakąś kwotę pieniędzy i z niej tak naprawdę ma się zrobić większa. No nie, wkładam kwotę pieniędzy jak najbardziej, ale do tego dokładam kolejne pieniądze regularnie. Taka powinna być zasada. No i trzecia część podsumowania to oczywiście inwestycje, ta jest już dużo bardziej skomplikowana. Ja oczywiście nie mam wpływu na to, czy wartość instrumentów, które mam w portfelu, urośnie czy spadnie i nikt z nas nie ma tego na to wpływu, ale mam wpływ na to, jakie pieniądze przeleję na rachunek maklerski i jakie instrumenty do tego portfela dobiorę. I tylko na tym możemy się tak naprawdę skupiać, czyli nie zastanawiamy się nad tym, dlaczego C D Projekt tak mocno spadł i ja tego genialnie nie przewidziałem. Zastanawiam się nad tym, ile wpłaciłem na rachunek maklerski, jaką mam tam pozycję, co z tym tak naprawdę zrobiłem, czy jaki mam na to plan, już tak mówiąc konkretnym przykładem. Zawsze staram się w pierwszej kolejności skupić na tych wpłatach, czyli coś już o, co, o czym sobie troszkę powiedzieliśmy. W pierwszej kolejności kwestia wykorzystania limitów, jakie oferują rachunki w formule I K E I K Z E, czyli to, o czym mówiliśmy w odcinku przed Wigilią. W tym roku u mnie akurat komplet, czyli ponad dwadzieścia tysięcy złotych wpłacone na I K E i I K Z E, więc odhaczony po prostu bardzo dobry rok. To też pokazywałem, że, że to nie jest tak, że każdy rok musi być idealny i po prostu wpłata zawsze odhaczona, ale to jest jakiś cel, którego staram się pilnować, bo to jest po prostu ważne w długim terminie. U mnie akurat skala wpłat na rachunki w tym roku rekordowa i to jest chyba największy plus tego roku z perspektywy czysto finansowej. Jest to też związane oczywiście z portfelem dywidendowym, który tych środków po prostu potrzebuje. No i punkcik pierwszy, jak już sobie powiedzieliśmy o wpłatach, to warto przeanalizować sobie na koniec roku tak bardzo na chłodno i na spokojnie skład naszego portfela. Oczywiście trzeba sobie do tego przypomnieć, jakie są w ogóle założenia tego portfela i jaka jest strategia inwestycyjna, którą realizujemy, żeby nie było, że mamy jakiś pomysł, czy mieliśmy jakiś pomysł, a to, co jest w portfelu dzisiaj, kompletnie od niego odbiega. Takie sytuacje się zdarzają, szczególnie na początku. Ja też pamiętam, że budowałem jakieś portfele na przykład na studiach z myślą o takiej i takiej strategii, ale po drodze wpadły na przykład spółki, które wydawały się ciekawe, tylko kompletnie nie były uwzględnione w tej strategii. No więc warto do tego usiąść, co my tak naprawdę robimy. Później sobie zestawiamy oczywiście aktualny portfel z daną strategią, sprawdzamy, czy wszystko jest ok.
Może trzeba zrobić jakieś zmiany w przyszłym roku, a może trzeba po prostu zrobić rebalancing portfela i przywrócić mu pierwotne proporcje. To z reguły występuje w kontekście portfeli ym, zwią- związanych z E T F-ami, czyli że mamy jakąś pozycję akcyjną i obligacyjną i przez to, że była duża zmienność, na przykład ta akcyjna jest za duża względem naszej strategii albo odwrotnie. To jest ważne, że trzeba przywrócić wtedy portfelowi standardowe proporcje. No i tak naprawdę jest to dosyć uproszczone w porównaniu z tym, co mają typowi stock pickerzy, czyli ci, którzy wybierają samodzielnie akcje do portfela. Tam z reguły w zdywersyfikowanym portfelu trzeba troszeczkę dłużej posiedzieć nad tym podsumowaniem i zadać sobie pewnie troszkę lepsze pytania. Ja osobiście nie jestem zachwycony swoim portfelem aktualnie. Jest tam trochę spółek kupionych tanio, bo były tanie, ale nie do końca jestem przekonany, czy chcę mieć je na wiele lat, czy to nie jest trochę tak, że głównym argumentem była jednak cena. I tu chociażby mówię o sektorze finansowym. W moim portfelu trochę go jest, o tym też mówiłem na jednej z konferencji blogerzy o giełdzie, że tam sektor bankowy, ubezpieczeniowy, temu się mocno przyglądałem po przecenie, ale czy to będzie jakaś rewelacyjna inwestycja na długie, długie lata? No, ciężko mi powiedzieć. Na razie nie wydaje mi się, żeby banki radziły sobie fantastycznie w najbliższych latach, ale pozycja na portfelu jest na razie zarobiona, więc to jest też taki dylemat, przed którym trzeba po prostu stanąć, czy realizujemy swoją strategię, czy nie do końca. U mnie akurat jest trochę gamingu sensownie zdywersyfikowanego, to nie jest absolutnie tylko C D Projekt, no ale to, co się dzieje na C D Projekcie, też oczywiście ten wynik zaniża. Ja mam takie wrażenie, że u mnie jest za mało dywersyfikacji i nad tym muszę popracować w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ale to, co najważniejsze z mojego podsumowania, to jest to, że portfel dywidendowy, który powstaje od kilku miesięcy, jest to zadanie w toku, o tym będę jeszcze mówił pewnie wielokrotnie. Ja zaczynam od U S A i dopiero tam buduję tę odnogę, a dopiero jak to opanuję, to ruszę po na przykład Kanadę, Wielką Brytanię, Niemcy, czy może nawet jakieś azjatyckie rynki, po to, żeby dywersyfikować się geograficznie i walutowo. Tam jest na razie dziewięć spółek, wypłaconych pierwszych kilkaset złotych z dywidend, więc generalnie portfel typowo amerykański i <laughs> śmieję się, że jak siadam do tego podsumowania, to to jest właśnie patrzenie na to, jak wygląda dzisiaj giełda w Stanach Zjednoczonych, a jak w Polsce. Patrzę w Polsce i tam przeróżne wyniki na portfelu i, i można powiedzieć, że duża zmienność w różnych sektorach, a siadam sobie do portfela dywidendowego, w którym kupowałem po to, żeby tak naprawdę dostawać dywidendy. Absolutnie nie myślałem o tym, że upoluję teraz dołek i te akcje jakoś wzrosną i autentycznie cały portfel jest na zielono. Czasem jest pięć procent, ale czasem jest pięćdziesiąt pięć procent, czego w ogóle człowiek nie zakładał. To po prostu pokazuje siłę hossy w U S A, więc niezamierzony tak jakby pozytywny efekt. Do czego idziemy dalej? Warto jest przeanalizować swoje najważniejsze decyzje z portfela. To jest łatwy punkt, o ile macie jakiś dziennik transakcyjny albo opisujecie regularnie swoje przemyślenia, czy notujecie przy transakcjach, co stało tak naprawdę za tą konkretną inwestycją, no bo bez tego można samego siebie wprowadzić w błąd i dopisywać do transakcji historie, których tak naprawdę nie było.
Nie na darmo mówi się, że analiza wsteczna jest zawsze skuteczna i siedzimy tak naprawdę dzisiaj i dywagujemy, że a, mogłem o tym pomyśleć miesiąc temu. Może się okazać, że głowa spłata nam takiego figla, że jak za pół roku będziemy mówić o tym, to sobie przypiszemy, że my to przecież już wiedzieliśmy, a tak naprawdę nie było. Dlatego takie notatki przy transakcjach są naprawdę ważne. Ja jak widzę ten rok, to biję sobie brawo za piękne ograniczenie strat na początku roku, bo później to było już tylko tak naprawdę gorzej, jeśli chodzi o czekanie chociażby za długie na odbicie rynku i po prostu przegapione wiele okazji. Więc mam też z tyłu głowy, że jest to moja wina, mój błąd inwestycyjny. Wygrało tak naprawdę pilnowanie ciężko zarobionych pieniędzy nad tą chęcią zysku i chciwością, więc tutaj strach u mnie w tym roku nad chciwością zdecydowanie przeważył. Ale też to jest kwestia tego, że jestem do dzisiaj w szoku, że rynek finansowy tak mocno oderwał się od gospodarki. To, że mamy all-time high w U S A czy w Niemczech, biorąc pod uwagę pandemię i jej wpływ na gospodarkę, mimo wszystko jest dla mnie gigantycznym zdziwieniem, bo odbicie odbiciem, ale powrót do najlepszych nastrojów w historii giełd to jest coś, co będziemy pewnie opowiadać kiedyś dzieciom i wnukom. I co ciekawe, ja akurat w tym roku zarobiłem dobrze na kilku dużych transakcjach typu I P O Allegro, które omawiałem na YouTubie, czy te pozycje, które omawiałem na konferencji blogerzy o giełdzie, na przykład X T B, na przykład Kruk, P K O B P, kupione bardzo nisko, no i śmieszna transakcja spółka Grodno, po którą poszedłem ze względu na fundamenty i ciekawą sytuację, ja dostałem gigantyczny bonus, bo nagle spółka dopisała sobie zainteresowanie fotowoltaiką. Także czasem szczęście po prostu dopisuje. Ale jak zobaczyłem małe transakcje, to jest tam sporo niepotrzebnych strat i niepotrzebnych opłat, no bo im więcej transakcji robimy, tym więcej płacimy, więc znowu powtarza mi się ta cenna lekcja, chyba nie wyciągnąłem wniosków z poprzednich lat, że wystarczy czasem zrobić mniej, ale sensownych transakcji, żeby ten wynik był fajny, natomiast cały ten szum i te małe transakcje po prostu zaburzają nam później ten wynik na koniec roku. A chodzi koniec końców nie o to, żeby było fajnie, zabawnie i żeby dużo się działo, tylko o to, żeby było więcej pieniędzy na rachunku maklerskim. No i na koniec bardzo ważne pytanie, czego mnie ten ostatni rok nauczył? To jest pytanie, które ja sobie zadaję i które jest bardzo otwarte, ale to pytanie będzie de facto tematem kolejnego odcinka podcastu, więc na to musicie jeszcze poczekać, bo bym musiał tu jeszcze dodatkowe dwadzieścia minut gadać. No i dalej, jak już mam finanse poukładane, to siadam tak naprawdę do swoich planów, czyli czego ja chcę od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tylko to nie jest takie postanowienie z kosmosu, no bo kartka z kalendarza coś zmieni i pierwszego stycznia będziemy mieć super moc, absolutnie nie. Chodzi mi o to, żeby postawić sobie takie realne cele, które czasem po prostu są kontynuacją tego, co robiliśmy w poprzednim roku. To też nie jest nic złego, że sobie przepisuję, nie skończyłem pięciu punktów z tamtego roku, no i nadal je robię i to jest ważne w skali długiego terminu.
U mnie na przykład to, co już wspomniałem, czyli budowa silnego portfela dywidendowego z myślą o długim terminie. Realnie pewnie to będzie około dwadzieścia lat. Brzmi abstrakcyjnie, gdybym to sobie powiedział, cofnął się w czasie i poznał dwudziestoletniego Tomka i powiedział, że teraz będziesz siedział nad portfelem, który ma jakieś swoje cele, jak będziesz miał pięćdziesiąt parę lat, to pewnie bym stwierdził, że za dużo wypiłem w Sylwestra. Przyszły rok z kolei to jest też sporo pracy w firmach, przebudowa bloga, nowa seria wideo i, i pewnie jakieś nowe produkty edukacyjne, ale tutaj mam dopiero szkice tego, więc nie chcę zdradzać rąbka tajemnicy firmowej. Poza tym jedną firmę prowadzę ze wspólnikiem, więc to też by było nie fair, jakbym wam wszystko powiedział, a jeszcze parę rzeczy planujemy razem. Też jest coś, co już wspominałem dawno temu, ale to już zaczyna nabierać realnej formy, czyli tłumaczenie książki Śladami Warrena Buffetta na język angielski i próba zapytania inwestorów anglojęzycznych, jak im się podoba nasze polskie podejście do filozofii Warrena Buffetta. No i to jest dobry moment na zapowiedź ważnego projektu, najważniejszego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Moi drodzy słuchacze, biorę ślub. To jest taki osobisty i blogowy projekt, bo sprawa jest o tyle ciekawa, że z jednej strony to nie będzie tylko najważniejszy dzień w moim życiu i taka super prywatna sprawa, do której nikt nie będzie miał dostępu, ale to też będzie projekt edukacyjny. I wysłuchajcie mnie do końca, zanim parskniecie śmiechem. Rok temu, jeszcze przed pandemią, zostałem konsultantem ślubnym. Poszedłem do Akademii Wedding Planerek i mówię celowo w formie żeńskiej, bo tam panowie zdarzają się niezwykle rzadko i uczyłem się przez kilka dni, od rana do wieczora, jak się robi wesela i śluby, bo sam chciałem się dokształcić lepiej przed swoim ślubem. To jest naprawdę duże wydarzenie w życiu, ale też duże wydarzenie w portfelu. I wiele osób naprawdę nie wie, jak się do tego zabrać, więc postanowiłem, że w związku z moim ślubem i tak muszę wiele rzeczy tak jakby przerobić na swoim przykładzie, więc nie chcę, żeby ta wiedza gdzieś uciekła. Powstanie cała seria materiałów edukacyjnych o planowaniu ślubu i wesela z naciskiem na finanse. Taka treść będzie dosyć uniwersalna, więc jak ktoś za rok, za dwa, za trzy, czy może nawet właśnie ktoś ze słuchaczy zdecyduje się na ślub i zacznie panikować, jak to wygląda, to jak znajdzie mnie i mój cykl na blogu, czy poszuka dobrze w Google i zacznie czytać, to mam nadzieję, że te treści po prostu się tej osobie przydadzą. No i to jest ambitny dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więc mam nadzieję, że jakoś dam radę to chociaż w części zrealizować. No i na koniec to filozoficzne pytanie w stylu Ally McBeal. Tomek, czy to był dobry rok? Czy jesteś z niego zadowolony? I tu przyznaję, że mimo wszystko to był dobry rok, ale trudny. Było dużo strachu, chociażby ze względu na pandemię, a koniec końców w listopadzie ja też zachorowałem na COVID. Zachorowałem ja, moja narzeczona i moi rodzice.
Więc koniec końców wszyscy przeszliśmy to całkiem sprawnie, jak ciężkie, dziwne, momentami bardzo upierdliwe przeziębienie. Ja jak to nagrywam, już chyba piąty czy szósty tydzień nie mam smaku i węchu, więc to też nie jest tak, że to zostawia nas tylko i wyłącznie ze wspomnieniami, czasami to trwa bardzo długo. Ale ja zapamiętam w tym roku, że strach przed tym, jakie objawy przyjdą u mnie i przede wszystkim u moich bliskich, no to jest coś, co naprawdę zostaje w, na długo w pamięci i to jest coś, czego absolutnie nikomu nie życzę. To jest, myślę, że traumatyczne przeżycie, szczególnie kiedy myśli się o osobach starszych w rodzinie. Ale mimo wszystko ja wychodzę z tego roku szczęśliwy, że go przetrwałem, że moi bliscy są już zdrowi, że moje firmy przeszły przez ten kryzys, powiedziałbym, bardzo dobrze. Trochę pomogło szczęście, oczywiście, nie warto o tym zapominać. Pomogło to, że po prostu pracuję w internecie, a pandemia niektórym po prostu pieniądze dała, czyli zwiększyła ich zyski, a niektórym zabrała wręcz biznes życia. I trzeba to sobie bez hipokryzji powiedzieć, że nie ma co szukać tutaj sprawiedliwości. Akurat kryzys gospodarczy wywołany pandemią no nie jest równy i sprawiedliwy dla wszystkich. Ja wchodzę w nowy rok z lekkim niepokojem, bo problemy gospodarcze i zdrowotne absolutnie się nie skończyły. Będziemy je odczuwać jeszcze bardzo długo, nawet jeśli zaczniemy się szczepić, ale mimo wszystko staram się zachować jakiś optymizm, no bo jednak jest wiele rzeczy do zrobienia. Te plany, które sobie tutaj wynotowałem, mówią same za siebie. To może być naprawdę fajny rok. I jak mówi pewna piosenka, jeszcze będzie przepięknie. I z tym was zostawiam w ostatnim odcinku podcastu Nic za darmo w dwa tysiące dwudziestym roku. Wow, miło to powiedzieć, mając już swój podcast i wchodząc w ten nowy rok. Wyłączcie telewizory, wylogujcie się z social mediów, zróbcie dobrą kawę i zadajcie sobie kilka naprawdę mądrych pytań. Naprawdę, zastanówcie się, jaki to był dla was rok i gwarantuję, że nie tylko nie będziecie żałować tego czasu spędzonego z samym sobą, ale jeśli efekty tego podsumowania będą fajne, to może za rok, za dwa, za trzy będzie to już taki stały program w waszym kalendarzu. Bardzo wam dziękuję za ten rok i za słuchanie tego podcastu.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga doradca T V i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako doradca T V i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast małpa nic za darmo kropka p l. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.